Mniej więcej dwa metry. E, pokażę Wam e, na przykład inny sposób zawijania, czyli na przykład dzisiaj zamiast naokoło to taki sposób jakby na krzyż. E, mniej więcej na samym środku tego wrapa to dziecko leży i po prostu od szyi, od góry idę z tą owijką w dół. Teraz możesz tu przejść. I drugą część biorę tak samo i na krzyż tutaj zawijam przy rączkach. Zawsze upewnijcie się, że powiedziałam Wam, żebyście zwróciły uwagę na to, że dobrze macie zawinięte dziecko, wtedy ono fajnie będzie mogło odchylać tą głowę. I wtedy jak odchyli tą głowę, to tutaj właśnie ma ten support tej poduszki, czyli ono mniej więcej, tu trochę więcej propa widać, tutaj jest ze światłem zbliżenie, czyli tutaj było ze światłem, tu jest zbliżenie, no tu jest takie jakby trochę, mm, cały prop jest dalej widoczny, albo totalnie z daleka, ok? Czyli mamy kilka tutaj ujęć. I teraz słuchajcie, co jest jeszcze ważne w tym, żeby, co jest ważne w tym, żeby właśnie um, wiemy, jak już us, u, u, włożyć to dziecko, ale teraz musimy się zastanowić też, jak wyjmować bezpiecznie to dziecko.
Cały tutorial oraz inne szkolenia dostępne na platformie edukacyjnej Anna Morawska Live. Zapraszam.